Szczęść Boże, witam serdecznie. Przyglądając się skali zniszczenia Jerozolimy, słuchamy modlitwy spotkanego przez nas człowieka. Po chwili wypowiada on następujące słowa. Księga Lamentacji, piąty rozdział, szesnasty werset. Diadem spadł z naszej głowy, biada nam, bośmy zgrzeszyli. Bardzo ważnym aspektem tej modlitwy jest to, że napotkany człowiek przyznaje się do grzechu, uznaje winę swoją, a także całego narodu. Odnosi się on również do przyczyn zaistniałej tragedii. Wspomina o diademie, czyli koronie. Dobrze wiemy, że motyw ten kojarzy się z władzą, z królem, bo to właśnie on nosi koronę, diadem. Mądry, dobry król jest błogosławieństwem dla całej społeczności. Mądry i dobry król wie, że jest nad nim ktoś jeszcze. Jest nad nim ten, który jest Panem panów i Królem królów. Jednak niekiedy władza prowadziła do pychy, do tego, że król chciał zająć miejsce Boga i pragnął boskiego kultu. Tak było na przykład w Egipcie albo w Rzymie. Król już nie potrzebował Boga do pomocy. To on stawał się Bogiem, on był samowystarczalny. I taka postawa zawsze prowadziła do upadku, do tego, że z jego głowy spadał diadem. Taka postawa prowadziła również do upadku całego narodu. Tak było w przypadku Jerozolimy. Czy ja nie ulegam pokusie samowystarczalności? Czy może myślę, że sam poradzę sobie z moimi słabościami? Prawdziwa przemiana może nastąpić tylko dzięki mojej współpracy z łaską Bożą. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i DuchŚwięty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.